Witajcie. Jest to kolejny film dotyczący historii w klasie piątej. Jesteśmy już w średniowieczu, a tematem będą wyprawy krzyżowe. Zaczynamy od przyczyn wypraw krzyżowych. Najważniejsze tereny związane z życiem Jezusa Chrystusa, obejmujące Betlejem, Nazaret i Jerozolimę, były niezwykle istotne dla chrześcijan. Obszar ten nazywano Ziemią Świętą, a pielgrzymowanie do tych miejsc było postrzegane jako akt głębokiej pobożności, umożliwiający odpokutowanie grzechów, czyli dostąpienie łaski. Arabowie zamieszkujący Ziemię Świętą pozwalali chrześcijanom na dostęp do świętych miejsc i dawali możliwość odprawiania praktyk religijnych. Jednak w drugiej połowie XI wieku Ziemia Święta została podbita przez Turków, którzy zaczęli utrudniać chrześcijanom dostęp do niej. W dodatku wzrost potęgi Turków zaczął zagrażać Cesarstwu Bizantyjskiemu. Co się wydarzyło na synodzie w Clermont w 1095 roku? Podczas tego synodu odbywającego się we Francji papież Urban II w płomiennym kazaniu wezwał do wyzwolenia Ziemi Świętej z rąk Turków. Obiecał odpust zupełny wszystkim, którzy wezmą udział w krucjacie. Oznaczało to, że ich grzechy zostaną im odpuszczone, oni sami otrzymają zbawienie. Wezwanie papieża spotkało się z ogromnym entuzjazmem wśród chrześcijan. Do udziału w krucjacie zgłosiło się wielu rycerzy, a także mnichów, kupców i zwykłych ludzi. Jednak ich motywy nie zawsze były czyste. Niektórzy kierowali się pobożnością i chęcią odzyskania świętych miejsc dla chrześcijaństwa. Ale byli też tacy, którzy liczyli na zdobycie bogactwa i sławy. Jeszcze inni chcieli uciec od problemów w swoim kraju. Ponieważ jako znak rozpoznawczy udziału w wyprawie ustanowiono krzyż przyszyty na ubraniu, wyprawy te zaczęto nazywać od łacińskiego słowa crux, krucjatami lub wyprawami krzyżowymi. Jak przebiegały krucjaty? Pierwsza krucjata rozpoczęła się w 1096 roku. Wzięli w niej udział krzyżowcy z kilku państw: Francji, Włoch, Niemiec i Anglii. Jej przebieg na mapie zaznaczono czerwoną linią. Dotarwszy do Ziemi Świętej, po 40-dniowym oblężeniu zdobyli Jerozolimę. Następnie utworzyli Królestwo Jerozolimskie oraz ze zdobytych innych terenów hrabstwo Edessy, księstwo Antiochii i hrabstwo Trypolisu. Lecz muzułmanie nie pogodzili się z utratą ziem i przez następne 200 lat trwały walki między chrześcijanami a muzułmanami na tych terenach. Zorganizowano kolejne krucjaty, które miały wspomóc obronę Ziemi Świętej, jednak spośród 6 kolejnych krucjat nie wszystkie dotarły do celu. Jedna z nich zakończyła się zdobyciem i splądrowaniem przez krzyżowców Konstantynopola. Stało się to za namową kupców weneckich, którzy w ten sposób chcieli wyeliminować konkurencję.
Ostatecznie w 1291 roku krzyżowcy zostali wyparci z Palestyny, a ostatnia ich twierdza Akka zdobyta przez muzułmanów. W Ziemi Świętej działały zakony rycerskie. Dlaczego? Przede wszystkim w celu obrony Ziemi Świętej, ochrony pielgrzymów i prowadzenia szpitali oraz przytułków dla pielgrzymów. Po to właśnie zostały zorganizowane zakony rycerskie, których członkowie w równej mierze byli zakonnikami i rycerzami. Składali śluby zakonne oraz przysięgali walkę z niewiernymi. Zakonem dowodził wielki mistrz, podlegający wraz z zakonem papieżowi. Jakie to były zakony rycerskie? Na przykład Krzyżacy, czyli zakon Najświętszej Marii Panny Domu Niemieckiego w Jerozolimie, który po wycofaniu się z Palestyny utworzył państwo nad Bałtykiem, o czym jeszcze będziemy mówić w innym filmie. Z kolei joannici to zakon szpitalników świętego Jana z Jerozolimy i oni kontynuowali swoją działalność na Malcie. Natomiast templariusze to zakon ubogich rycerzy Chrystusa i świątyni Salomona. Zakon nie był wcale ubogi. Z czasem bowiem stał się bardzo bogaty. Posiadał liczne komandorie i dobra ziemskie w całej Europie. W 1307 roku król Francji Filip IV Piękny oskarżył templariuszy o herezję i doprowadził do ich aresztowania i uwięzienia. W 1312 roku zakon został rozwiązany, a jego majątek skonfiskowany przez króla Francji. Jakie było znaczenie krucjat? Krucjaty ostatecznie skończyły się porażką chrześcijan. Co więcej, zdobycie i splądrowanie przez krzyżowców Konstantynopola znacznie osłabiło Bizancjum. Podczas krucjat wiele ofiar ponieśli nie tylko jej uczestnicy i ludzie walczący w obronie swoich ziem, ale także ludność cywilna zdobywanych terenów. Wzrosło więc napięcie i konflikt między chrześcijaństwem a islamem, czego skutki odczuwalne są do dnia dzisiejszego. Spośród pozytywnych skutków wypraw krzyżowych można wymienić rozwój handlu i wymiany kulturowej między Europą a Bliskim Wschodem. Uczestnicy krucjat zapoznali się z kulturą arabską i przyswoili sobie niektóre osiągnięcia ludów Bliskiego Wschodu, takie jak papier, cyfry arabskie, bogato zdobione tkaniny oraz odkrycia naukowe. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do innych naszych filmów i do subskrybowania naszego kanału. Do usłyszenia.